Koronę chyba kocham za to, że to jest klub z mojego miasta, bo ja jednak jestem urodzony w Kielcach, wychowany w Kielcach już przez te 18 lat mojego życia i kocham Koronę za to, że to jest mój klub lokalny, za to, że mogę jechać na stadion 15-20 minut i znaleźć się w tłoku piłkarskich emocji, znaleźć się tak naprawdę w miejscu, gdzie rozgrywam mecze piłkarska elita, bo mogę oglądać mecze z Legią, z Lechem, z Rakowem, z Jagiellonią, z Cracovią, z Górnikiem Zabrze, z tymi największymi markami, ale też kocham Koronę za to, jakie mi emocje przynosi, bo nie ukrywam, że tych emocji kibicowskich nawet już po powrocie w 2022 roku było bardzo dużo. Był ten Poznań 24, który się zapisał w historii klubu niesamowicie. Tak naprawdę ta historia najnowsza klubu opiera się troszkę na tym spotkaniu w Poznaniu w ostatniej kolejce sezonu 23-24, no bo wtedy tak naprawdę też się zaczęła trochę ta nowa, nowa Korona, jak to teraz ten ładny slogan jest obecnie używany przez marketing klubu.